Jaki był ten twój pierwszy niepełnosprawny raz?
Miałem jakieś doświadczenie jeszcze z czasów pełnosprawności, więc trochę liznąłem tego pełnosprawnego seksu, więc wiedziałem, co podnieca partnerki, a co nie. Także jakieś tam pieszczoty i tym podobne już potrafiłem, tak, ogarniałem wtedy.
Pierwszy raz był tak naprawdę takim, pamiętam, falstartem, ponieważ stresowałem się, tak, bo myślałem, że no, nie dam rady, nie podołam tej całej sytuacji. I wiadomo, to też negatywnie odbija się na psychice, więc ten wzwód wtedy jest o wiele gorszy. Ale też było dużo cierpliwości ze strony tej mojej pierwszej partnerki, gdy wylądowałem na wózku. Miałem ogólnie 3 związki, takie oficjalne, a tak to jeszcze, no wiadomo, w międzyczasie gdzieś tam próbowałem kogoś poznać, także miałem takie krótsze, przelotne relacje. Dużo uczyłem się, eksperymentowałem z kobietami. Gdyby nie to, to w aktualnym związku, myślę, nie byłbym w stanie zagwarantować swojej partnerce dobrego seksu, bo nie czułbym się pewny siebie, tak?
My, osoby z niepełnosprawnością, w jakimś stopniu jesteśmy tam ograniczeni mobilnością, tak? Ale są pozycje, które można wykonać, tak? Na przykład w mojej sytuacji gdzieś tam na boku, można wejść trochę na partnerkę i gdzieś tam ją penetrować, że tak to ujmę, bo ja mam tam lekki ruch w biodrach zachowany. Do tego też można użyć gadżetów, który tutaj na przykład jeden mamy.
No właśnie, bo co to w ogóle jest?
To jest, słuchaj, takie krzesło, że tak to ujmę, możesz rozłożyć.
Co mam z tym zrobić?
To rozłóż do przodu, jakbyś mogła.
No i? Tak.
No i mamy w tej chwili krzesło bujane, tak? Tu pod spodem jest takie wahadełko, dzięki któremu możemy wykonywać ruch posuwisty, a więc tak, ja siedzę.
I ty siedzisz. No powiem szczerze, super sprzęt, ale jak jest z tym twoim sprzętem?
Jak z moim sprzętem jest? No jest tak, że działa. A jeżeli penis nie chce stanąć, to jest też taka technika, którą bardzo często rehabilitanci gdzieś tam przekazują od innych pacjentów dalej. Mi na przykład kiedyś tak podpowiedziano. Seks oralny zawsze postawi. Maszt do góry, bezproblemowo.